I sorry, że przeklinam, yy, że przeklinam, ale już jestem tak wkurwiona, że brak słów, kurwa. Nie dość, że cię okłamują, później przez te kłamstwa masz, kurwa, problemy i y, przez te, kurwa, kłamstwa nie możesz, kurwa, odnowić gazu, bo nie chcą ci wysłać, kurwa, y, ten y, rozwiązania i kurwa nie można nawet przez nich odnowić umowy z gazem moim. I więc jak to, kurwa, nie klnąć? Bo to jest, kurwa, kradzież, kradzież, oszustwo. Kradzież, oszustwo, korupcja. To inaczej się nie da nazwać, korupcja. Bo nie są kompetentni. To o, o, okłamują ludzi. Więc y, jak tu nie przeklinać? I jak się tu nie denerwować?